Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj 10 sierpień 2024 rok. Godzina 6 rano. Celem tego przeglądu jest stwierdzenie, czy na tych przedwylotkowych konstrukcjach nie ma jakichś młodych, martwych pszczół, zdeformowanych. Po prostu chcę stwierdzić, czy warroza mi nie rozsadza już uli. Jak Państwo widzą, wylotki są bez jakichkolwiek śladów wrzucanych osypów. Co prawda temperatura jest nie taka mała, ale powietrze jest bardzo rześkie, a już przy takich powietrzach rześkich, proszę Państwa, można z rana już zobaczyć na wylotkach jakieś martwe, obumarłe młode pszczoły. Tu przeszedłem parę uli. Na razie nie mam zastrzeżeń, żeby cokolwiek było na tych wylotach. Na deseczkach przedwylotkowych, na pomostkach przedwylotkowych, które są z dachówki. No ładnie czyściutko. No jest fajnie na tą chwilę. Tu jest bardzo silna rodzina, która cała w ulu siedzi. To jest dziwne. No i tu jest czyściutko.
To by znaczyło, że w rodzinach pszczelich nie ma jakiejś dużej masy warozy. No ale teraz jest nawłoć, gorczyca i prawdopodobnie rodziny pszczele mogą sobie przywlec bardzo dużo tego. Ale z kolei jest dość ten rok obfity w pokarm dla pszczół. No nie ma go bardzo dużo, żeby nam zostawało, ale do rodzin pszczelich jest wystarczająco. No to raczej tu krótka komórka będzie depopulować tą warrozę. To jest pierwszy mój odkład z tego roku. O, te nie wychodzą. To jest słaba rodzina, ale miodna. I zobaczymy, czym się te pszczółki tak zajmują na tym wylotku. Jak się ta potyczka skończy. No i dały jej odlecieć. Ale jak widzimy, wszystko czyściutkie, bez żadnych obumarłych pszczół. Także sytuacja jest nie najgorsza. Ale pszczółki czyszczą miejsce po tej osie. No niestety jesień przychodzi, wraz z nią do pasieki przychodzą i osy. No, pszczoły są wyraźnie zburzone, ale zwróćcie Państwo uwagę na wylot, na otwór wylotkowy.
Bardzo malutki. Ja wiem, 2,5 na 2,5 będzie. Może 2 na 2 cm. I wszystkie moje pszczele rodzinne cały ten upalny sezon na takim wylotku, otworze wylotkowym koczują. No ale aby zastosować taki wylotek, musicie mieć ul dobrze izolowany, dobrze ocieplony, bo inaczej byście ugotowali te pszczoły, gdyby ściany ula były przegrzewane. Jeszcze w dodatku te ule stoją w półcieniu, w cieniu. Jest mały dostęp do tych uli promieni słonecznych. No niestety kombinuję z tą warrozą, żeby ją zgładzić nawet i dwutlenkiem węgla. Bo ja tak, proszę Państwa, do końca skuteczność tego nie jestem przekonany, no bo zważywszy, że tu mam takie ule, które są bardzo małe wylotki i tu czasem bywały bardzo silne rodziny, no ale jesienią czasem w takich ulach warrozy było mnóstwo, ale to też pszczoły Kaukazy mogły sobie nasnosić z reinwazji. I tak ostatecznie człowiek nie zawsze jest pewien wszystkiego. No ale skoro jest zapisane w mądrych księgach, że pszczoły wytrzymują 20% stężenia dwutlenku węgla w ulu, a warroza 8, no to tym instynktem kierując się, coś kombinuję. Może te proporcje, procenty za duże podaję, no ale proporcja między tymi procentami niechby była zachowana. 2,5 razy większe stężenie CO2, 1,5 razy większe stężenie CO2 wytrzymują pszczoły. Obojętnie jaki to jest procent, czy dużo mniejszy, ale ta różnica procentowa no niestety działa na mniejszą żywotność warrozy w dużym stężeniu CO2. I proszę Państwa, tym porannym wglądem do pasieki serdecznie się z Państwem żegnam.